Wow.
Piątka. Jest Krzychu The Hejter z nami.
Siemka. Żaden hejter, dzisiaj nie będę nic hejtować.
Co to jest?
To się nazywa Razer Turret.
Okej.
E, I to jest e, bezprzewodowa klawiatura z myszką.
Nie przypomina to w żaden sposób klawiatury. Bo jest stacja do ładowania tej klawiatury.
Tak jest. Stacja do ładowania jest e, i ona ładuje zarówno myszkę, jak i klawiaturę. Co to w ogóle jest?
Aha.
To jest...
Czyli poczekaj, poczekaj. To ja wkładam myszkę w ten sposób do tej stacji i ona się ładuje, tak?
Cześć.
I tyle.
Wtykasz ją tu i klawiaturę wtykasz też i ona się ładuje.
Okej.
A wygląda też nie najgorzej, jak masz komputer w salonie, to to ma jakieś tam też znaczenie, nie?
Bo Razer robi sprzęt dla graczy, tak?
Mhm.
Jest to klawiatura dla graczy?
Wiesz co, ciężko powiedzieć, bo to jest sprzęt, który e, możesz używać zarówno do takiego H T P C, do komputera, który jest podłączony do telewizora, e, bo jakby główną przewagą nad zwykłą klawiaturą tego jest ten taki touchpad tutaj, który się pojawia.
Mhm. Taka, taka podstawka, tak? Czy to jest, czy to jest touchpad?
Tak, to jest podkładka. Nie, no niestety nie jest. Gdyby tak było, no byłoby super, nie?
Ale był to, jakby to był touchpad, to powiem ci, że sam chyba się zastanawiam, żeby sobie do Maca nie kupić tego.
No nie.
Taki touchpad.
No i duży jest i ten. To jest...
Bo ja jako makowiec w ogóle nie korzystam z myszki, bo touchpad w Macu jest tak świetnie wykonany i tak świetnie działa, że nie potrzebuję myszki, odzwyczaiłem się.
Mm.
Więc jakby to był touchpad, to super.
To nie jest touchpad, to jest podkładka pod myszkę z wbudowanym magnesem, więc dzięki temu ona trochę...
Podstawka. Mhm. No co ty?
Znaczy, ten magnes nie jest mocny, on powoduje, że jak trochę przesuwasz ją, to, to, to się to nie spada.
Faktycznie. No wiadomo, tak. Fajne.
Natomiast generalnie sprzęt jest stworzony po to, żeby można było u siebie na kanapie w salonie normalnie korzystać, grać też w gry, bo gdzieś tam...
Na rzutniku na przykład.
No, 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 właśnie tak jak u mnie. To jest, dla mnie to było kluczowe.
Mhm.
I tak naprawdę to ja szukałem tego typu sprzętu od jakiegoś czasu, bo miałem już dwie różne klawiatury, jedną Logitecha, drugą Microsoftu i obie gubiły mi sygnał.
No. Mhm.
Ten komputer u mnie wcale nie jest daleko od kanapy, natomiast ilość tutaj urządzeń na Wi-Fi w budynku, u mnie, to wszystko powoduje straszne zakłócenia, więc trzeba było, znaczy po prostu potrzebowałem czegoś innego i...
Tak. Tak, no tu widzę właśnie, że jest taki przełącznik dwa cztery i Bluetooth.
Mhm. Tak, bo to jest, oczywiście jest ten mały dongiel taki jak przy innych urządzeniach, który wtykasz do portu U S B i wtedy działa na Wi-Fi, ale może też być podłączony jako Bluetooth i to bez wtedy, wtedy bez już tego nadajnika, tylko do, nie wiem, do, do, do smartfona, do tabletu, do konsoli, no generalnie tak, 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 jedno i drugie.
Aha. Mhm. Bezpośrednio. Do smartfona mogę podpiąć? Fajnie. Myszka też wtedy? A, no to super, czyli, nie, czyli ja też do Maca mogę sobie taki zestaw kupić.
Mhm, dokładnie.
Fajne.
Fajny jest, jest.
Bo bardzo dobrze wykonany, tak sobie patrzę teraz, kurczę, naprawdę widać tą, czujesz tą jakość dobrą.
Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o wykonanie, to niestety klawiatura jest wykonana super, naprawdę. Natomiast co do myszki mam pewne zastrzeżenia. Zobacz sobie ją. Ona jest, po pierwsze to jest mała myszka, to jest ze względu na wielkość też tego touchpada ona jest nieduża.
Bardzo lekka. No, no.
No a po drugie jednak ciężko mi powiedzieć, mam ją od kilku tygodni i na razie się sprawdza, ale nie wiem, czy nie będzie problemu z lakierem, który może zacząć odchodzić od boków. Natomiast sprawdza się bardzo dobrze.
Słuchaj, gwarancję masz dwa lata gwarancji.
No, to prawda.
E, no dobra, a jeszcze powiedz mi, ile to wytrzymuje czas czuwania na baterii?
Mam to od kilku tygodni, klawiatury właściwie nie ładuję, ładuję co kilka dni, wkładam do tego, myszkę tak samo, tylko że wiesz, no też nie jestem heavy userem tego, no.
No bo to ten dok, ten dok sprawia to, że i tak codziennie ją dokujesz tym i nie, nie martwisz się o to, że jest rozładowana, prawda? Więc fajne.
Dokładnie, znaczy chyba trzeba by jakiś maraton zrobić grania, żeby, żeby to się rozładowało, a w salonie jak trzymasz komputer, to też nie, nie leży to gdzieś na biurku, tylko zawsze wtykasz do tego doka, bo tam jest ładnie i jest porządek.
Tak, tak.
Więc
No wygląda to nieźle. Nie jest podświetlana niestety. Fajnie by, jakby jeszcze była podświetlana.
no... Nie, no to w ogóle możemy powiedzieć o kilku minusach, no? W sensie powiedzieć plusy i minusy, nie?
No właśnie, jakie są minusy?
E, co do, może najpierw plusy. E, tak jak powiedziałeś, wykonanie jest naprawdę super, przede wszystkim klawiatury. Myszka jest ok, zobaczymy, tak naprawdę ciężko teraz powiedzieć.
Mhm.
E, z plusów e, przede wszystkim świetne zachowanie tego sprzętu, czyli żadnych opóźnień, bardzo dobry zasięg. Pierwsza klawiatura, którą miałem, która nie ma żadnych problemów z zasięgiem i zakłóceniami.
Aha.
Myszka chodzi też płynnie, nie ma, nie ma tutaj żadnych zakłóceń, żadnych zniekształceń. No i bateria trzyma bardzo dobrze. No a poza tym sprzęt jest ładny. Natomiast no, nie, nie, ma, nie jest to sprzęt bez wad i to musimy sobie powiedzieć. A, z plusów jeszcze jedna rzecz.
No.
Ten, ten port dokujący, on nie jest podłączony do komputera. On jest podłączony do, do, do zwykłego gniazdka w, w sieci, dzięki czemu to może stać zupełnie gdzieś indziej, a jednocześnie zasięg ma z komputera, więc to jest jakiś tam, dla mnie to jest plus, bo nie muszę, tak, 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 dzięki temu nie muszę tego mieć przy komputerze w ogóle, no więc to jest spoko.
Aha, do zasilania. Mhm. Jasne. Fajne. Bo jeszcze masz dongla do, do komputera, okej, tak. Tak, fajne, fajne.
Natomiast co do minusów, no to mm, pierwsza rzecz to jest to, że klawiatura i ten zestaw w ogóle jest drogi. Naprawdę jest drogi.
Tak, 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 cena. No właśnie chciałem powiedzieć.
Ja zapłaciłem za to chyba, nie wiem, czy mogę powiedzieć, przecież nie, moja dziewczyna mnie zabije przecież.
Możesz powiedzieć.
<laughs> Nie, no to ponad siedemset kosztowało. Nie? Oczywiście mm, nie, nie mówcie tego.
Ponad siedem, ale, czyli siedemset z groszami, tak?
No tak, bliżej siedemset pięćdziesiąt pewnie, no.
Okej, okej.
E, więc to jest droższe od e, gdyby kupować niezależnie myszkę i klawiaturę, i to nawet Razera, jest to droższe. Natomiast no, jakby to jest taki pakiet dwa w jednym i no i nie ma takiej samej klawiatury po prostu, tak, z, z, z tym padem.
Tak, tak.
E, Z minusów jeszcze e, nie ma polskich znaków na tej klawiaturze. I to jest coś, co może być dla wielu blokerem.
Poczekaj, no polskich znaków normalnie też nie ma na klawiaturze.
To nie o to chodzi. Tutaj nie ma prawego alta.
Aha.
Zamiast prawego alta i zamiast prawego kontrola są klawisze funkcyjne cofnij i home. To jest przycisk z Androida.
O, cofnij.
I na razie nie udało mi się jeszcze tego zmapować.
To jest pod Androida ten home specjalnie zrobiony.
Tak, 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 tak. Wykorzystywałem jakieś programy do mapowania przycisków i nie było opcji na to, żeby podłożyć zamiast tego. Wszystkie inne klawisze możemy sobie zmapować, ale te klawisze funkcyjne są nie do podmienienia.
No a tym altem nie możesz zrobić polskiego znaku?
Mogę, ale to jakby, no nie jest to, jak, jak korzystasz, łatwiej jest y, przestać korzystać z polskich znaków w takim domowym użyciu, niż y, przyzwyczaić się do przyciskania innym guzikiem.
Niewygodnie, tak? Okej. No. Do... Okej.
No i to jest, to jest jakby największy minus, więc na pewno do biura, do redakcji tekstu, do takich rzeczy nie polecam. Chyba że ktoś z Was ma jakiś sposób, jak to zrobić, to wtedy piszcie w komentarzach, bo na pewno mi to się przyda. Natomiast w domu, jak korzystam z tego, wiesz, do jakiegoś postowania gdzieś, do wyszukiwania produktów czy coś, do hejtowania na internecie, to, to nie ma, nie ma problemu, bo też tych polskich znaków nikt, nie, nikt za nimi nie tęskni.
Mhm. Do hejtowania. Tak, na Facebooku.
Nie?
Czyli co? Podsumowując, polecamy klawiaturę i myszkę w cenie siedemset pięćdziesiąt złotych Razera.
No nie wiem, to zależy.
Kupować czy nie kupować?
Ja, ja, ja kupiłem i jestem zadowolony, natomiast to na pewno nie jest sprzęt dla każdego.
Okej. Ja bym nie kupił. Za drogo dla mnie. Max sto złotych, wolę sprzęt z Biedronki.
<laughs> Ale Maca za siedem i pół koła kupiłeś.
No tak, ale zawsze trzeba oszczędzać.
Ale jak gdyby to było Apple'a, to byś kupił.
Nie, bo Apple ma swoje klawiatury, ma swojego, ma swój gładzik duży.
Mm.
No nie, nie potrzebuję w Macu. Jak zewnętrzny monitor. Teraz będę kupował zewnętrzny monitor, no to będę pewnie szukał czegoś, żeby, żeby mieć.
Mm. No tak, bo wtedy niewygodnie jest. Nie?
To pewnie touchpad kupię ten oddzielny.
Mm.
To była krótka recenzja klawiatury Razer Tarot.
Taret. Taret.
Turret.
Turret.
I do zobaczenia do następnego odcinku.
Nara.
Piona.
Wow.